Wyjeżdżamy na czternasty zlot Fiata Multipla do Przysuchy. Właśnie gonimy bilex. Tu za nami jedzie
Robert.
I kilkadziesiąt samochodów.
I pies.
Cześć.
Cześć.
Ma być nas prawie dwustu, ale tu chyba jest tylko dwudziestu pięciu. Witam wszystkich w Przysusze nad zalewem Topornia. Eee, no cóż, co więcej. Co więcej o zlocie to, to za chwilę powie Bartek.
Tak, witam. Mam na imię Bartek. E, tak, zlot możemy chyba uznać już za otwarty.
Dzień dobry. Chris siedem siedem. E, tak jak na poprzednim zlocie, tak i na tym e, reprezentujemy tutaj firmę bilex między innymi. Mamy tutaj swój straganik, na którym można sobie różne tam fanty powybierać, pokupować. Za każdy fant dajemy los i tak jak w roku ubiegłym, w dniu jutrzejszym, gdzieś w granicach godziny dwudziestej, jest przewidziane losowanie nagród za te kupony. A my tylko
Przyszła wiekopomna chwila. Podium. Nagrodą ufundowane przez firmę Sembella. E, trzecie miejsce numer siedem. I parasolka. Drugie miejsce trzy. Poduszka ergonomiczna od Sembelli. I pierwsze miejsce zwycięzca czy zwyciężczyni numer cztery. Chyba nie ma. Główną nagrodą jest materac turystyczny. Dwa, trzydzieści osiem.
Potrójna osiemnastka.
Kurde babcia! Trochę niżej mogła.
dwanaście i sześć. jedenaście i potrójna osiemnastka.
Zero będzie.
trzynaście.
Na dzisiaj.
pięć i piętnaście. szesnaście.
Nie jest tego rybka. Pizza jest.
No niestety zero trafień. W konkursie wrzutki. Najpierw zaczynamy od dzieci. Patrycja, Miras trzynaście.
Jak ona to robi, że się złożyła.
Maciek Jakimiuczuk. Daniel Ferrari. I pierwsze miejsce Miras trzynaście.
Od linii do linii, żadnych
Tak, tutaj nieważne z której się strony okrąży ten kubek ostatni, wystarczy, żeby go objechać i zawrócić. Prawo, prawo! E, Gabryś.
Widziałem po chleb, no. Po zawku, tak? No tak, po chleb, tak się ma takie.
Halo. Dzień dobry. Proszę pana, czy to jest inwazja waranów? Tak.
Dar Fiat Auto Polak B M W. A to jest Warta.
Poczekaj. Poczekamy, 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 poczekamy.
Pisze się, że do upadku powstania listopadowego Chlewiska były największym ośrodkiem górniczo-hutniczym na terenie Królestwa Polskiego. Że tu już w tysiąc sześćset czterdziestym roku wydobywano rudę na tym terenie. A Chlewiska, powiadam, stanowiły staropolski okręg przemysłowy. I to nie tylko ta huta, bo po sąsiedzku miejscowość Aleksandrów Wielki Piec, Koszorów Wielki Piec, Pawłów Walcownia Blach. Także tutaj ten tak, taki scentralizowany ten ośrodek. A więc, proszę Państwa, piec ten pracował najdłużej ze wszystkich w Polsce, bo do tysiąc dziewięćset czterdziestego roku jako jedyny w Polsce pracował na węglu drzewnym. Jako jedyny w Polsce na węglu drzewnym, dlatego że postęp cały czas szedł i idzie. Budowano wówczas piece już.
trzynaście i piec kapsel.
Jakumiczek, tak?
Jaki miuczek? Tak. Jakim czułek?
Jaki miuczek? Jakumiczek było też kiedyś.
Jaki miauczek?
<laughs>
Muzeum Techniki Przemysłu Maszynowego to się nazywa.
Więcej was matka nie miała?
Rower jedzie. Miała, ale wszyscy nie przyszli. To dochowamy.
Patrzysz tam parę tych multi, multipli, żeby to było wiadomo.
Prawdopodobnie do Ameryki
No.
To jest prawda.
Ale teraz To wyjdzie na cały wieczór.
Ale zobacz.
W kwestii skrzypieniu, skrzypienia bez problemu regulowanych zaworów, no niestety to nie da, nie zaklei na to. Ale rzeczywiście utwardza i zabezpiecza przez tą nikłą, ale istotną różnicę temperatury przy spalaniu.
Kurde, dlaczego mi ta śruba się nie wkręca? Trzeba ją trochę koło, kiwnij. Kiwnij koło, poruszaj trochę. O, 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 o. Dokręcaj. Dokręcaj.
Bo będziesz zmieniał.
Dawaj, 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 nie w tą stronę!
Odwal się!
Silnik wentylatora do zrzucenia.
A tu nic nie robiłem.
No, trzy śrubki i wentylator w dół.
Już.
Moje pełne buty non stop. Moje pełne buty. No i powiedzmy, że trafiłamy. I powiedzmy, że trafiłam.
No, le...
Brawo! Brawo! Brawo!
Niżej, niżej.
Ile jest kontynentów?
Siedem.
Dobrze.
Dobrze.
Gdzie znajduje się Wawel? Dobrze.
Wawel.
Kogo wyznaczasz?
Dlaczego?
O się uparł. Ja tam.
Jak nazywa się nasze morze?
Morze Bałtyckie?
Dobrze.
Brawa dla zwycięzcy!
Kalej po prostu. Nie?
Maciek, kolej, Maciek, weźcie, bo mnie tak nogi bolą.
Ale dobrze, To jeszcze chwila i zaczynamy losować. Bęben jeszcze się kręci.
Jeden Hanka! Jeden karton wyciąga. Nie, nie.
Nie pan, nie,
Nie czytaj. Z drugiej strony. Losowaliśmy od prawej.
Ja nie mam wyboru teraz.
A czytać będziemy od lewej.
Ale może zostało to co najlepsze.
No dobra, Tomasz.
Dobra.
Yy, powiesz, co wylosowałeś i przekażesz mikrofon dalej.
O, dobra.
Trzęsą mu się ręce.
To była podpucha.
Pusty głos. Radio C D.
Nie chcesz być raczej?
P L G.
Wow! Ale dowalił. Dobrze. Dalej jedziemy.
Gratuluję.
Weź tak ten. Następną wygramy na następnym zlocie.
Jeszcze cztery zloty i będzie miał komplet. Jak będzie miał szczęście.
Dziękuję. Jest, jest. I teraz.
Dziękuję bardzo. Dziękować, dziękować, tak, podziękować. Dziękować, dziękować.
A pojedyncze.
Weszło.
Ekstrawaganckim wydaniu.
Łączenie jest na
Można tak spać. Wasz sen już całe wieki trwa. No wstawać mi! Raz, dwa! Hej, miśki, czas wstać. Jak można tak spać? Wasz sen już całe wieki trwa. No wstawać mi! Raz, dwa! Nudzę się
Dziesiątej byście poczekali.
Lub jak samotny kret. Lecz ta piosenka śpiochów wzbudzi wnet. Hej, miśki, czas wstać. Jak można tak spać? Wasz sen już całe wieki trwa. No wstawać mi! Raz, dwa! Hej, miśki, czas wstać.
Jak można tak spać? Wasz sen już całe wieki trwa.
Tak jak już chyba wszyscy zauważyli, i nagród, i różnych yy, dodatkowych atrakcji było bardzo dużo. Także w, w tym zlocie no, nasi współorganizatorzy, współsponsorzy e, byli dość, dość hojni, prawda? Ale mamy jednego szczególnego takiego sponsora czy współorganizatora, a jest nim gmina, tak? Gmina Przysucha. No i otrzymaliśmy coś, wydaje nam się, nie wiem jak wam, to też poddamy wam ocenie, coś naprawdę niebywałego i wydaje się mega cennego, gdyż gmina podarowała nam tą oto jedną, jedyną mapę. Powinniśmy to trzymać w sejfie tak naprawdę.
Do muzeum z tym.
Każde chętne dziecko, które chce coś sobie wylosować, ale poczekajcie, poczekajcie chwilę. Najpierw informacja. Poproszę was, żebyście stanęły tutaj na tej trawie, tak, ładnie. Słuchajcie. A teraz trochę brutalnej prawdy. W życiu nie jest tak łatwo, że wszystko się dostaje za darmo. Więc zaprosimy tutaj osobę, która chce coś u nas zalosować. Proszę powiedzieć jakiś wierszyk, zaśpiewać piosenkę i w zamian za dajemy gadżecik. Będzie jeszcze chwilę zabawy.